Każde słowo Jezusa wypowiedziane do nas jest wypowiedziane z miłością. Także wtedy, kiedy jest to słowo mocne, kiedy jest to słowo trudne do przyjęcia, albo kiedy jest to słowo trudnej przestrogi. I takie słowo trudnej przestrogi skierowane jest dzisiaj do nas. Bo o czym jest dzisiejsza Ewangelia? Jest o tym, że Jezus zderza się z niewiarą ze strony swoich, ze strony najbliższych, ze strony ludzi, wśród których się wychował, ze strony ludzi, którzy, wydaje się, wiedzą, czy mają prawo wiedzieć o Nim wszystko. Właśnie wtedy, kiedy przychodzi do nich, zderza się z niewiarą. Pamiętam kiedyś byłem poproszony na jakimś spotkaniu z młodymi ludźmi o konferencję na temat, co robić, kiedy Bóg jest daleko. I jak przygotowywałem tę konferencję, to mi się otwarła ta Ewangelia. I całą konferencję powiedziałem o tym, że być może większym problemem jest to, że Bóg jest blisko. I że jest bardzo blisko. Problemem tych ludzi w Nazarecie jest to, że Jezus jest jednym z nich. Że widzieli Go, jak rósł 30 lat, że widzieli Go, jak pracuje w zakładzie ciesielskim. Ich problemem jest to, że On jest bardzo blisko. Tak się przynajmniej wydaje w pierwszej chwili. Nie. Problemem nie jest to, że Bóg jest blisko. Najbardziej przekonuje nas o tym Maryja. Jesteśmy tego pewni, że na świecie nie ma człowieka, który o Jezusie wie tyle, co ona. Nie.
Ona go nosiła w łonie, ona go przewijała, ona widziała, jak mały sika. Ona widziała, jak się wywraca, ona widziała, jak płacze. Nikt nie wie tyle o Jezusie, co ona. Nikt od strony ludzkiej nie poznał go tak dalece, jak ona. I ona przy takiej znajomości, przy takiej bliskości, przy takiej codzienności relacji z Nim nigdy nie straciła wiary w Niego. Przeciwnie, ta bliskość tworzyła relacje, to jest istota wiary. Problemem nie jest to, że Bóg jest blisko. Problemem jest to, że masz takie poczucie, że wiesz o Nim wszystko, że nabrałeś takiej pychy, takiej pewności. I naraz się okazuje, że potrafisz tą swoją pychą, tym swoim przekonaniem, że wszystko wiesz o Bogu, że widziałeś Boga w każdej sytuacji, może się okazać, że tą swoją pychą, tą swoją próżnością obezwładniasz Boga. Obezwładniasz Boga. To jest niesamowite. Bóg, który jest wszechmocny, naraz staje się bezsilny. A święty Łukasz chyba napisał, opowiadając to samo, nie, święty Mateusz, święty Marek, przepraszam, święty Marek napisał, nie mógł zdziałać tam żadnych cudów. Nie mógł, nie był w stanie. Nie był w stanie tam nic zdziałać. Zwróćcie uwagę, niewiara tych ludzi nie jest na poziomie nauczania Jezusa. Kiedy Jezus naucza, znowu mówię ważne rzeczy i się zaczyna dziać. Kiedy Jezus naucza, to oni wszyscy kiwają głowami. Oni są pełni podziwu dla Jego nauczania. Ale kiedy z poziomu nauczania chce przejść do poziomu czynu, to jest blokada. Na działanie Boga jest blokada. Słowo, okej, ładnie mówi, ale kiedy przychodzi pójść za tym słowem i przejść od słowa do czynu, jest niewiara. Jest niewiara.